Zostało 9 dni do premiery pełnej wersji Sons of the Forest, która odbędzie się 22 lutego, a właśnie otrzymaliśmy nowy trailer, który przedstawia to, co się w tej części będzie znajdowało. I za chwilę sobie go obejrzymy, a później jeszcze przewinę go do kilku momentów, żeby skomentować kilka spraw. A jeszcze przypominam, że jak chcecie być na bieżąco z premierą, z gierką, z update'ami i ze wszystkim, to zostawcie kciuka w górę dla zasięgu i subskrybujcie kanał. Ja już nie przedłużam, daję pełny ekran, no i możemy sobie oglądać. Okej, także tak prezentuje się trailer, trwa on minutę i 14 sekund. A ja teraz przejdę do kilku scen i chciałbym skomentować kilka rzeczy, które na tym trailerze możemy zobaczyć. Pierwsza scena jest oczywiście z tymi szopami praczami, które zostaną dodane do gry, czyli to już sugeruje, że będzie o wiele więcej zwierząt. Można podejrzewać, że dodadzą też jakieś inne, też agresywne zwierzęta, bo o to wielu graczy prosiło. To jest jedna taka zajawka, bo one są znane z pierwszego The Foresta, także możemy też się spodziewać, że wróci ocieplany pancerz i, tak jak mówiłem, większa ilość zwierząt. Przypuszczam właśnie, że tym gościem jest Timmy, który tutaj stoi i strzela do mutanta, a jest to ten sam bunkier, w którym widzimy właśnie to nagranie z tamtym laboratorium. Twórcy mówili w jednym z wywiadów, że zostanie zwiększona rola Timmy'ego w grze i że w ogóle dopiero zostanie dodany do gry. Także przypuszczam, że będzie naszym kolejnym towarzyszem, tylko takim, który razem z nami eksploruje jaskinię, który eksploruje z nami wyspę, daje nam różne zadania, różne questy. Ale jest też, słuchajcie, jedna taka teoria, że Timmy tak naprawdę będzie naszym celem, który musimy zlikwidować, a Kelvin będzie w ogóle naukowcem. Ale możliwe, że nagram jeszcze jeden wywiad, który się właśnie pojawił, film z omówieniem tego wywiadu i tam zdradzę wam więcej szczegółów.
Zanim przejdziemy do tego żołnierza, no to tu widzieliśmy fenomenalny efekt jaskiń. Tam na dole najprawdopodobniej jest te UFO, które widzimy w grze, bo tak mi się kojarzy tutaj te miejsce, tam jest takie podobne zejście. Ale widać też jakieś latające kartki i ogólnie bardzo fajnie się to wszystko prezentuje, także widać, że się postarali. Podejrzewam też, że jest to związane z częścią artefaktu, który też ma odgrywać dużo większą rolę w grze. Ale do artefaktu przejdziemy jeszcze potem, bo najprawdopodobniej będziemy go widzieli w zakończeniu gry. Zatrzymam się na chwilę w tym momencie i podsumujmy to, co zobaczyliśmy. Po pierwsze to jest ten żołnierz, który macha tą flarą i tak jak widzieliśmy w wczesnym dostępie, mieliśmy martwych żołnierzy i takie fioletowe znaczniki GPS, które mogliśmy z nich zdejmować. I teraz zamiast tego widzimy, że będziemy mieli jakieś zadania związane z żywymi żołnierzami, może będą jakieś questy, może będziemy mogli ich rekrutować i zatrudniać w naszej bazie. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Widzimy też jakieś nowe palety, widzimy flary i nie wiem, czy nie są to takie mocniejsze niż te z jaskiń. A poza tym widzieliśmy jeszcze nowe mutanty. Widzieliśmy m.in. tego takiego z nogami u góry i ma trzy kończyny, jakaś nieudana wersja Virginii. Takich Virginii blondynek to też prawdopodobnie będzie więcej na wyspie, ale mam nadzieję, że jeszcze jakieś trailery się pojawią, to może coś ciekawego będę mógł powiedzieć. Mamy tą fajną wyskocznię do lotni i widać, że jest dużo mocniejsza niż ta ze skorupy żółwia, także na pewno to bardzo ułatwi latanie, bo często trzeba było się wspinać nie wiadomo jak wysoko, a tak naprawdę jest jeden wysoki punkt na tej mapie, czyli ta góra na środku wyspy, a tak to poza nią to ciężko znaleźć jakąś fajną wysokość, żeby gdzieś dalej dolecieć, a ta wyskocznia widać, że jest naprawdę porządna, także myślę, że to wielu graczom ułatwi podróżowanie. Tutaj widzieliśmy kolejnego mutanta oraz właśnie obronę bazy. Tu jest ten mutant, widać, że to jest coś a la gruby ze starego The Foresta, tylko taka, no szczerze, mocniejsza, bardziej grubsza, wytrzymalsza wersja, tak się prezentuje straszniej ogólnie. Widać, że ma tutaj ucho ogólnie na swoim boku. No i wygląda na to, że obrona bazy będzie bardziej wymagająca, także miejmy nadzieję, że nad tym popracowali, że te ataki będą bardziej zróżnicowane, że chociażby na trybie Hard Survival rzeczywiście problem z tą obroną bazy będzie, a nie, że to wszystko jest takie raz, dwa i no, pułapki robią wszystko za ciebie. Kanibal w zbroi, czyli ci duzi kanibale też będą lepiej uzbrojeni i mam nadzieję, że też będą lepsze interakcje z nimi związane. Nie wiem, czy to jest też kościana zbroja, czy jakaś inna, bo trochę ten model jest chyba zmieniony, wygląda na trochę złoty, nie jestem pewny. Jestem też ciekawy, czy będzie się dało podnosić ich bronię, bo wielu graczy pisało właśnie w sugestiach, że chcieliby, żeby dało się podnosić bronię tych dużych kanibali. Tutaj widzieliśmy te piekło z zakończenia gry i też na początku widać, że to właśnie Timmy tutaj wchodzi razem z nami.
I widać, że naprawdę ogromnie się różni. Tutaj nie jest bardzo pokazane, ale gracze narzekali, że ta lokalizacja jest dziadowska. A myślę, że z takim Timim, który będzie miał swoją drogą dodany głos i normalnie będzie z nami cały czas rozmawiał, że to będzie na pewno dużo ciekawsze i że to dużo lepiej wyjdzie. I te zakończenie też fajnie wyglądało i teraz ma ogólnie większy sens walka z tym bossem, bo będziemy mieli Timiego i tak naprawdę nie walczymy sami, tylko walczymy razem z Timim. No i tutaj widzimy fenomenalne zakończenie gry razem z tym artefaktem, który jest pokazany tylko przez chwilę. Na razie ciężko rozkminić, o co z tym chodzi, ale widzimy tutaj bardzo dużo martwych mutantów i martwych ludzi, czyli musiało się tu ostro dziać. I te kanibale też nie wyglądają na takie, wiecie, sztywne jak są teraz, tylko widać, że próbują się do końca wspinać na helikopter i złapać ludzi, którzy tutaj mieszkają, jakieś pioruny. Być może kultyści w tym miejscu odprawiają jakiś rytuał związany z artefaktem czy coś, do końca tak naprawdę nie wiadomo. Wiadomo, że będą dwa zakończenia gry, bo są dwie tak jakby ścieżki dźwiękowe z dobrym zakończeniem i ze złym zakończeniem. I tu widzimy właśnie na koniec artefakt. On w jakiś sposób wpływa na te mutanty, bo one tutaj żyją i za chwilę się właśnie kładą na ziemię. Goście mają ogólnie takie brązowe kurtki, ciężko do końca stwierdzić, po której oni stronie są. A ten kompletny artefakt wygląda jak taka wielka kula, nie? Jak wręcz do piłki nożnej. I no jego zastosowania dalej nie znamy. Słuchajcie, jeżeli pojawią się jeszcze jakieś ciekawostki, tajemnice, jakieś ukryte smaczki znalezione na tym trailerze, to możliwe, że nagram wam o tym film. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie. Dajcie znać, czy czekacie na pełną wersję gry. Dzięki za oglądanie. Jeszcze raz przypominam o zostawieniu lajka i subskrypcji, żeby wspierać kanał w rozwoju. I do usłyszenia w następnych filmach lub premierze. Siema!